Witam, dzień dobry. Styczeń na Malcie, więc wiadomo, w Polsce w tym czasie gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i ja też chciałam zrobić jakiś gest w tą stronę. W tym dniu wybraliśmy się na północ wyspy i tutaj akurat y, zwiedzamy bardzo popularną Złotą Zatokę oraz kolejne plaże, kolejne zatoczki, idąc na południe.
Jesteśmy na fajnej, piaszczystej plaży. Mm. Za tym klifem jest kolejna plaża. Za tym klifem jest kolejna plaża. Tu u góry jest tabliczka, że w tym punkcie są najlepsze zachody słońca. Także plaża jest dosyć szeroka i jest bardzo fajna. Marcin mówi, że to, że ona jest dość popularna. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie. Marcin pływa, ani go nie widać. Gdzie on jest? Tu. Marcin, wracaj! Płynie dalej. Tylko głowa wystaje.
Went down when you feel lost in your shadow. Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this.
Tu na tej plaży zaczepił mnie mężczyzna, pytając, czy coś wiem na temat tego, aby na Malcie było organizowane coś w związku z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. No niestety też nie posiadałam takiej wiedzy, ale miło było spotkać kogoś, kto myśli podobnie.
Tam na końcu to już jest Gozo, te jasne klify. Tu jest Malta, plaża, gdzie byliśmy, gdzie Marcin się kąpał. No i tutaj cudeńka, cudeńka, cudeńka. I tam żeśmy też to zwiedzili, schodzili całe, nie? Halo rodzinka, tu wasi korespondenci z Malty. Tam jest fajny cepelek, ludzie tam chodzą. Nie wiem, jak oni tam włażą. To jest coś pięknego tu. Tu jest średnio zejście na tą zatoczkę. Tu to Marcin obszedł w koło, ja tylko do połowy i z powrotem. Tam mamy Gozo, wyspę, te jasne klify. No a myśmy gdzieś stamtąd przyszli i idziemy dalej.
Jest tak cudnie. No to jest nasza przerwa na jabłuszko. Mamy godzinę około czternastej, nie? No i taka piękna wycieczka dzisiaj. Mamy przerwę w takich okolicznościach. Słoneczko nam się chowa. Szkoda. Jakie masz jeszcze na dzisiaj plany?
Powrót na pyszny obiad.
<laughs>
Trochę wcześniej niż wczoraj.
Ciekawe, co pan Kuteś ugotuje dzisiaj, nie?
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, feel alone, don't scream so loud. We are
No i kolejny zapis tej chwili.
One chips.
dwudziesty piąty, dwudziesty piąty styczeń dwadzieścia pięć.
Order seventy-nine, one chips, seventy-nine.
Jesteśmy, zeszliśmy z klifów i tutaj jest taki, taki po prostu, jak to nazwać, parking, parking, parking z
Parking z bufetem.
One cappuccino big, one is small.
bufetem. I sobie jemy. Jak oceniasz te klify?
Bardzo ładne. Nie spodziewałem się, że będą śliczne.
Przepiękne, przeszły nasze oczekiwania.
Z północy wyspy przemieszczamy się na południe troszkę piechotką, trochę autobusem, aż do Valletty, do stolicy.
Stolica. Charakterystyczne miejsce, fontanna. I dużo, dużo ludzi. Stolica.
Tak dziwnie, nie wiemy czemu, bo te figury są w workach foliowych. Nie wiem czemu. To jest jakiś placyk. W Valletcie jesteśmy, stolica.
Ravioli to się nazywa.
Valletta jest piękną stolicą, jest jedną z najmniejszych stolic w Europie i zbudowana w stylu barokowym. No i jest całym sercem tej wyspy, administracyjnym, handlowym i turystycznym. Liczba kościołów i kaplic na Malcie jest tak duża, że codziennie można by odwiedzać inną świątynię. No, kościoły te budowane są z wielkim rozmachem, górują nad miastami, nad wsiami, no, zachwycają swoją wielkością. No, są, niektóre są celem pielgrzymek, inne zaciekawiają historią powstania i bez względu na wyznanie myślę, że warto tutaj wejść po prostu i zobaczyć to na wszystko na własne oczy. Zwiedzając takie miejsce, myślę, że warto zwrócić uwagę nie tylko na te wszystkie złocenia, zdobienia, ale też na wyjątkowe detale w marmurach, y, które są pod-, położone na podłogach, przedstawiające często niezwykłe stwory, smoki, zwierzęta. No, tutaj wszystko zachwyca. Mm, o Valletcie mówi się, że jest miastem zbudowanym przez dżentelmenów dla dżentelmenów. Także no, nie warto tutaj nie być. A gdy zachodzi słońce, to stolica nabiera jeszcze większego uroku.
Godzina osiemnasta w Valletcie to jest jedna z bocznych uliczek. Boczne, boczne. To nie są główne uliczki. Tak wygląda. Do góry, do góry Marcinek. Tam siedzą i jedzą. Tam siedzą i jedzą. Mija czwarty wieczór na Malcie. Głośno, gwarno, tak, ale takie są realia. Moje tortellini i twoje co?
Bragli, bragioli.
No właśnie. I Marcina dwa piwka. Pan się pomylił, przyniósł mu dwa naraz, ale to chyba, to chyba nie boli. No to smacznego.
Jakoś to, jakoś to przetrzyma.
Jakoś to przetrzymasz.
Tradycyjna maltańska kuchnia nie jest skomplikowana i oparta jest na tym, co w danym momencie jest najłatwiej dostępne. My tutaj już najedzeni zaczynamy wracać już sobie do hotelu.
Stolica nocą. Marcin w stolicy nocą i przepiękna fontanna.
Najbardziej popularna i największa fontanna na wyspie została wykonana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Przedstawia trzech trytonów podtrzymujących misę, z której spływa woda.
Taki deptaczek, dość szeroki, rzadkość tutaj w tym państwie, który łączy miejscowość Sliema Sliema z miejscowością Saint-Julien, gdzie my nocujemy z Marcinem. A tu Maja z, Pio- z Piotrkiem i dzieciakami. To jest od nich tam. No. I nasza imprezownia. Tak, z-, tak zwą to miejsce. Jesteśmy w Saint-Julien, tu gdzie ja mieszkam z Marcinem. A te światełka tam daleko, Sliema, tam na końcu. Miasteczka się łączą. Tym tutaj szerokim deptakiem. On idzie tak, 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 tak i on idzie tam, aż do Sliemy. Jaką my mamy godzinę? Koło dwudziestej, nie?
Pół do dwudziestej pierwszej.
No. Rozkład jazdy autobusowy. No nasze miasteczko, gdzie my nocujemy, jest <laughs> określane jako imprezownia. I to jest dobre określenie. A Sliema to już dokładnie tamten brzeg. Dobrze mówię, Marcin, że Sliema to jest już tamten brzeg?
Tak, tak, tak.
To jest to, nie? Ta linia brzegowa już się zaczyna.
Nie ma.
No. Tu jeszcze ludzi pełno.
Wszyscy dopiero początek wieczoru.
Dopiero początek wieczoru, tak, dokładnie.
Kończymy kolejny dzień na Malcie i do następnego.